Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a dzisiaj pogram sobie w Forgotten Me, czy taki mini horror i tak bardzo troszeczkę starannie zrobiony. Tu jest chyba ins- moje schylanie się. Coś tu mam w, chyba w ręce. Hmm. Ale co tu trzeba zrobić? O, jest, mam coś. Okej, to jest sprint. O, tu jest coś. Coś cicho jest. A, okej. What? O! Gdzie ja jestem? Ja nie wiem, jak mam głośno. Okej. Co to jest? Co ja mam tu? Uuu, jakaś... Jakaś dróżka. Jest kogoś dom.
A few moments later.
Okej, zacznijmy to jeszcze raz. Idziemy, bo się troszeczkę walnąłem. Stamtąd znalazłem swoje... Nie, nie znalazłem, tylko zabrałem swoje, jakby to powiedzieć, wspomnienia. I tutaj było jeszcze w, no, w informacji, że mogę środkowym zapalać... Okej. Mogę zapalać swoje... swoją zapalniczkę. Okej, i mam jaśniej. Shiftem sprintuję. Nie, no shiftem. O, tutaj coś mamy. Jakiś dom. Jest tu coś, jest tu ktoś. Tutaj coś. Ale to jest straszna mgła.
Layers of Fear. E. Sam to dzień, five match. Okej, mam się tutaj bać, a nie. Telewizora nie włączymy. Nie, nie włączymy. Ach, już nie mogę stąd wyjść. Okej.
Oriana, you have to stop this. You know she's not real. It's all in your head.
W lodówce pusto. Bo bieda. Ale żeś podskoczył. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Nie zapomnij kupić mleka. Fajnie. Może tutaj, tutaj może to zdjęcie trzeba, czy coś. Na tym zdjęciu ta rodzina wygląda, wygląda na, na szczęśliwą. Tak, szczególnie jak ich nie ma na tym obrazie. Tutaj, tak, tutaj jest szczęśliwa, że... Nie, zapalaj to. Tu jest ten pamiętnik cały. O, mogę to wziąć. O! Udało się wziąć. To też się uda? Tak, to się udało. A tu? Mam klucz! Jej! Tylko trzeba było coś w opcjach zmienić. Czy się da to wziąć? Da się to wziąć. Czy gdzieś jeszcze jedno widziałem? Chyba tutaj. O, jest tam. No, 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 no. Ach. Tego już nie mogę wziąć. Trudno się mówi. Czy możemy iść tam? Tylko... Tylko... Otworzyłem te drzwi i już przestało pukać. Hello! Łazienka? Gdzie jestem? Nie.
Co jest? <gasps> E, just look at. Dupę jesz! Co? Co to ma być? Czy coś tu jest? A, to jest zamknięte. A tu? Coś tak myślałem. Wiecie co? Nie lubię niespodzianek. Są jakieś meble? Panie, tym dalej pójdę, tym coś mi wyskoczy. No patrzcie, jakie to jest idiotyczne. O, milk! Kup mleko! I zaraz coś jebsą. Myślałem, że coś mi walnie na ryj. To nie jest taki chujowy horror. A gdzie był ten wózek? Nie wózek, tylko... Co tu trzeba jeszcze zrobić? Nie płacz. O!
Jakoś podejrzanie przestało płakać. Hmm. Co tu pisze? Gdzie jest mój misiu? Mamo, nie mogę za... Serio? C- Co? Drugi raz? Co to ma być? Ale nie mogę go wziąć. O, mogę. Czy to było do tego? Wiecie, co sobie przypomniałem? Jak wiecie, to piszcie w komentarzach, ja wam powiem. Layers of Fear. Mami? Daj mi stąd wyjść. Ja nie wiem, czy ona się śmieje, czy płacze, bo ja sam nie wiem. Może to z tym wózkiem jeszcze trzeba zrobić. O, żeż ty w dupę. Okej, już ją rozumiem, ona płakała. Mam tu wielki klucz, już chyba wiem do czego. Ale mi dreszcz przeszedł. Czy to będzie koniec gry? Ja już nie chcę takich horrorów. Chyba nie. Serio? Tu jest... Siódma osiemnaście rano, brief activate, program stress short. Uuu, no to coś niefajnego. To okres na pewno nie był. Musimy chyba skakać. Yeah! To koniec gry? Czy co? Bo nie, musiałem tu chyba skoczyć. O. Au. Serio? Czy to jest koniec gry? Nie, to jeszcze nie koniec gry. A jednak. To jest medal? What?
E, tu jest to. To co, przeszliśmy grę? I to już koniec gry? Może spróbujemy znaleźć jakiś, jeszcze jakiś dom. O, to jest jakiś mur. To nie jest mur, to jest dom. To jest jakiś, jakiś tynek. Coś wielkiego. Widzę okna. Okna. To jest jakiś dom, który był na początku, ale nie miałem właśnie tutaj trafić, tylko gdzieś indziej. Coś wielk-, coś, to jest coś wielkiego. Okej, najwyraźniej już tutaj nic nie ma. Ten medal oznaczał już koniec, że to koniec gry. To nie był jakiś taki wielki horror, ale nie wiem po co, po co jest ten dom. To już jest koniec. To już jest chyba koniec. Jeśli nie, to napiszcie mi w komentarzu, jakby co to ja do tej gry wrócę. Jakby to nie był koniec, ale to chyba koniec. Więc i to na tyle w tym odcinku. I ja się z wami żegnam, więc na razie, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.